W dobrym tonie.
Gośćmi programu są teraz zapowiadany na początku audycji dyrektor Miejskiego Domu Kultury w Stalowej Woli, pan Marek Gruchota. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I gość niespodzianka Iza Wrzosek-Wermińska z działu zarządzania dziedzictwem kulturowym, także z MDK Stalowa Wola. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Mówić będziemy o różnych aktywnościach, jakie Miejski Dom Kultury w Stalowej Woli przygotował na te wakacje dla mieszkańców miasta, także myślę dla osób przyjezdnych. No bo przede wszystkim, skoro wakacje, to oczywiście już tradycyjne granie przy fontannie, prawda? To jest impreza, która cieszy się od lat dużym powodzeniem. Publiczność lubi słuchać tych koncertów, choć fontanny chwilowo brak, ale dobre granie przy fontannie w Stalowej Woli wciąż istnieje.
Tak, tak i ma się dobrze. No cóż, wydarzenie, które w tej chwili liderem jego, szefem tego projektu jest Rafał Latawiec, no właśnie jest marzeniem dla pracy takiej, jaką my wykonujemy w Domu Kultury, gdyż sama nazwa, sama idea na tyle się przebiła, że po prostu mamy słuchaczy, melomanów, tych, co przychodzą, idą w ciemno. Nie zawsze wykonawca jest tak bardzo oczywisty, czy jest to nazwisko
Medialne, <laughs> mówiąc krótko.
medialne, natomiast wiedzą, że się nie zawiodą słuchacze i po prostu jest dobrze, jest miło, jest sympatycznie, wręcz jest fantastycznie. To mówię po tym, co już doświadczyliśmy w tym roku, w lipcu i co nas jeszcze czeka, zapowiada się rewelacyjnie.
Te koncerty odbywają się w każdy piątek, w sumie jest ich 9. Pierwszy odbył się 4 lipca. Tamara Beller Band, to był ten skład wykonawczy, który rozpoczął tegoroczne dobre granie przy fontannie w Stalowej Woli. No rzeczywiście i Tamara Beller Band i Dominika Ziemnicka, Jakub Rojek Band, który wystąpi już dzisiaj właśnie, bo to piątek, i Brass Federacja.
Dzisiaj.
Brass Federacja to chyba najbardziej znany podmiot wykonawczy z tych, który wymieniłam przed chwilą.
Tak, i jeżeli poprzednich wykonawców łączy, bo zawsze mamy taką sytuację, że chcemy, ażeby wystąpili podczas grania ci, którzy mają jakiekolwiek powinowactwo ze Stalową Wolą. Także czy Tatiana, czy Bartosz Hadała, który właśnie przy Dominice liderem całego przedsięwzięcia był Bartosz Hadała. Zresztą w znakomitym składzie, wystarczy powiedzieć, że sekcję tworzyli Kubiszyn, Dobrowolski. Także to było...
O, gwiazdy polskiej sceny jazzowej i rozrywkowej.
Tak, tak. A teraz mamy Kubę Rojka, cała trójka urodzona w Stalowej Woli. Natomiast nie wiem, czy któryś z kolektywu Brass Federacja Urodził się w Stalowej Woli, natomiast łączy nas to, bo szukałem właśnie tego powiązania, że występują na 70-leciu Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie, a nasz Dom Kultury nazywany jest przez mieszkańców Stalowej Woli naszym Pałacem Kultury i Nauki. Także absolutnie jakieś powiązania zawsze są i zawsze będą.
Czy oprócz tego dobrego grania przy fontannie w czasie wakacji będą realizowane jeszcze inne projekty o charakterze kulturalnym, muzycznym, może turystycznym?
Oczywiście, no są rajdy rowerowe w sierpniu.
No tak, Stalowa Wola słynie z takich rajdów.
Miasto rowerów, tak. Także wyruszymy wakacyjnie w sierpniu. To będzie wyprawa, która będzie nie miała żadnego celu, oprócz tego, żeby to była fantastyczna kąpiel leśna. Także przez las, lasów jeszcze nie.
A lasów nie brakuje wokół Stalowej Woli.
Także <laughs> póki co będziemy chcieli skorzystać właśnie z delikatnej przejażdżki, tak żeby wszystkie walory, które latem las oferuje, żeby uczestnicy tej wycieczki doświadczyli.
A jakie koncerty czekają nie tylko mieszkańców Stalowej Woli w sierpniu?
W sierpniu, no właśnie, bardzo dużo, już 1 sierpnia Aleksandra Tęcza. I to właśnie dziewczyna, która zaczynała, no i powiem tak, dziewczyna, która zaczynała na warsztatach muzycznych w Stalowej Woli, a teraz Wydział Rozrywkowy Uniwersytetu Rzeszowskiego właściwie przejął kadrę i nie tylko kadrę, ale również wychowanków warsztatów muzycznych i to robi u siebie.
No, moja była studentka. Bardzo zdolna dziewczyna.
Także czy Ola Niewdana-Hady, czy Marcin Maziarz, to absolutnie jest nasza kadra, która nagle pracuje w Rzeszowie. No miło nam jest, także Ola wystąpi chyba, teraz kończyła uniwersytet, tak, także jako świeża absolwentka usłyszymy ją po prostu, co przez te studia się nauczyła, jak to wygląda.
Wydział Muzyki Uniwersytetu Rzeszowskiego.
A pamiętamy ją jeszcze z warsztatów. Następnie, no co, no to nasz stary, dobry znajomy, tydzień potem Robert Lubera i Niebo. To jest 40 lat na scenie, Nowa Dęba, tu wątek prywatny, byłem ich pierwszym menadżerem 40 lat temu.
Nowa Dęba, Robert Lubera. Wow!
Tak. Także miło, bardzo miło, że będziemy gościli Roberta po raz kolejny. Naprawdę nieprawdopodobna postać, zawsze nazywałem go Bruce Springsteen z Nowej Dęby, bo tak to właśnie wygląda, piewca i absolutny wielbiciel ziemi rodzinnej. I tak to jest tu osadzone.
Mieszka w Krakowie, ale nie zapomina o Podkarpaciu.
Mieszka? Absolutnie, absolutnie.
No, że przede wszystkim pomysłodawca festiwalu Breakout Days, który odbywa się w Rzeszowie.
Tak. Także Utalentowana i bardzo kreatywna postać. Następnie co? No Grzech Piotrowski Band. Grzech Piotrowski też często bywa z racji tego, że jego zespół towarzyszy Tamarze Beller, ale tym razem wystąpił ze swoim projektem. No to muzyk, któremu się stara się go przypiąć, czy to Jan Garbarek, czy Kenny G, to są te rejony, także teraz już bez Tamary.
No, saksofonista, kompozytor, ale także człowiek, który od lat tworzy swoje projekty w stylu world music.
Tak.
Mniejsze, większe zespoły, orkiestry. Gra muzykę świata przede wszystkim, można tak ogólnie powiedzieć, więc na pewno będzie bardzo kolorowy koncert pod względem muzycznym.
Następnie Tomek Butryn, to z kolei no, multiinstrumentalista, ale zaczynał w jednym z pierwszych zespołów heavy metalowych w regionie, czyli Spiderze. Wtedy też odciskał już piętno ten zespół dzięki niemu, jego opracowaniom, jego brzmieniu instrumentów klawiszowych brzmiało fantastycznie. Przyjedzie ze swoim projektem, swoją grupą i na zakończenie Wojtek Pilichowski.
O, będą tłumy.
Będą, ale właśnie jak zaczynał, był na jednym z pierwszych warsztatów, o ile nie na pierwszych warsztatach muzycznych w Stalowej Woli jako pan profesor i coś się okazało, że Wojtek Pilichowski przez pierwsze warsztaty przesiedział w hotelu, bo nie było chętnych do klasy basu.
Niesłychane.
No tak było, też trzeba o takich rzeczach mówić. No i po tych kilkunastu latach przybywa zupełnie w innej roli jako muzyk, ale pewnie będzie co wspominać tamte historyczne warsztaty.
No, to wszystko zapowiada się imponująco. Proszę Państwa, dobre granie przy fontannie. Przez całe wakacje, w sumie 9 koncertów przy Miejskim Domu Kultury w Stalowej Woli.
Tak, może jeszcze dodam, że no dzisiejszy koncert ze względu na niepewną pogodę przeniesiemy do sali, jednak do środka.
Lepiej nie ryzykować. Tak.
To już tydzień temu Bartka Hadałę przenieśliśmy do środka i no, wszystkim wtedy zobaczyliśmy, ile publiczności przychodzi. Także pełne 400 osób sala.
Cała sala widowiskowa wypełniona.
Cała sala, tak, była piękna. No jednak komfort w tych niepewnych warunkach i dla wykonawców, i dla słuchaczy jest, wiadomo, o wiele lepszy.
A teraz porozmawiamy no, także o koncertach, ale nie tylko, bo trwa piąty Festiwal Kultury Lasowiackiej, w ramach którego w różnych miejscach naszego regionu odbywają się właśnie nie tylko koncerty, ale także konkursy, także różnego rodzaju potańcówki na ludową nutę oczywiście. Pani Iza Wrzosek-Wermińska z działu zarządzania dziedzictwa kulturowego wie na temat tego festiwalu wszystko.
Głównie na temat tego, co będzie się działo w Stalowej Woli, Rozwadowie, na rynku w Rozwadowie.
Tak, zwieńczeniem całego festiwalu jest właśnie finał. To już jest piąty finał, który odbywa się w Stalowej Woli. W tym roku właśnie w Rozwadowie, gdzie możemy zobaczyć wszystkich tak zwanych operatorów, czyli wszystkie instytucje, które organizowały takie właśnie wydarzenia kulturalne związane z kulturą lasowiaków u siebie. Będą oni u nas wystawiać się tak, żeby można było ich wszystkich zobaczyć w jednym miejscu. Oprócz tego koła gospodyń wiejskich, oprócz tego rzemieślnicy, którzy pokazują to, co wytwarzają własnoręcznie swoje rękodzieło. Nasz finał, nasze jakby wystąpienie w tym festiwalu charakteryzuje się tym, że staramy się przedstawić kulturę lasowiacką w nowoczesny sposób. Pokazać, jak może ona się odnosić do współczesności, jak ta nowoczesność może iść w parze z tym, co było dawniej. W związku z tym takim dużym, mocnym punktem mamy kilka ich, ale jednym będzie Legolas. To jest taka nasza działalność, która polega na połączeniu tradycji lasowiackiej, na przykład budownictwa w poprzednich latach, a w tym roku tradycji zabawkarskich, z nowoczesną formą, kreatywną formą klocków Lego. To działanie organizujemy razem z właśnie instytucją, która zajmuje się tego typu działalnością, czyli naukowym zawrotem głowy. Tutaj już nabór został zakończony i będziemy organizować spotkania, podczas których dzieci razem z rodzicami, młodzież będą konstruować zabawki podobne, inspirowane właśnie zabawkami lasowiackimi. Wcześniej będą mogli oczywiście zobaczyć podczas wizyty w muzeum w Leżajsku, gdzie będą mogli podziwiać je na żywo i się nimi inspirować.
Bo tam jest Muzeum Zabawek, trzeba przypomnieć.
Dokładnie. I bardzo ogromne zbiory, bo nasz region jednak z tych zabawek również słynie. Natomiast kolejnym takim punktem będą warsztaty upcyklingowe z Moniką Wójtowicz, artystką, plastyczką, która z starych ubrań, starych halek i koszul od nas udostępnionych z Domu Kultury, z naszych zasobów, naszej kostiumerii, razem z uczestnikami stworzy pomalowane kawałki tkanin, uzdobione kawałki tkanin, z których zaprojektuje suknię. Suknię, w którą będą one wszyte w kolorystyce bieli, czerni, czerwieni, czyli tych kolorach, które znamy właśnie ze strojów lasowiackich.
Lasowiackich właśnie, tradycyjnych.
I ta suknia zaprojektowana będzie tworzyć część nadwiślańskiego Fashion Weeku i tam
No tak, bo co roku też moda pojawia się na Festiwalu Kultury Lasowiackiej.
dokładnie, więc to jest nasz taki wkład w ten nadwiślański Fashion Week i ona zostanie tam zlicytowana, a te środki zostaną przeznaczone na wsparcie Amazonek, osób chorych onkologicznie, na wsparcie ich i psychiczne, i takie materialne, tak żeby ta kultura mogła też tak naprawdę rezonować z naszym społeczeństwem, z tym, co dziś jest dla nas ważne i istotne.
Piąty Festiwal Kultury Lasowiackiej rozpoczął się 6 lipca w Kolbuszowskim Skansenie, zakończy 27 lipca w Stalowej Woli. I to nie powinno nikogo dziwić, ponieważ w Stalowej Woli działa chór Lasowiacy, ponieważ działa zespół pieśni i tańca Lasowiacy. Więc
No i mamy fantastyczny przede wszystkim symbol tego połączenia, bo nam się zarzuca Stalowa Wola, co wy macie do tych Lasowiaków. Wszystkim mamy zespoły artystyczne, a przede wszystkim mamy Kościół Świętego Floriana, postawiony w 1802 roku we wsi Stany i w czasie wojny Niemcy tam organizowali poligon, w związku z tym wszystko burzyli, palili, a kościół sprzedali piekarzowi na opał. I pracownicy Zakładów Południowych, tak wtedy nazywała się Huta Stalowa Wola, przenieśli tenże kościół do Stalowej Woli. Swoją myśl inżynierską wykorzystali ku temu, żeby go na nowo postawić, świetnie urządzić. I to był pierwszy kościół w Stalowej Woli. Kościół lasowiacki wybudowany przez inżynierów Huty stoi do dzisiaj i mamy taki piękny zabytek, Kościół Świętego Floriana.
proszę Państwa, warto zajrzeć do Stalowej Woli na finał tegorocznego piątego Festiwalu Kultury Lasowiackiej, bo jak Państwo słyszeli, Miejski Dom Kultury w Stalowej Woli przygotował mnóstwo atrakcji na tenże finał, a gośćmi audycji w Dobrym Tonie byli dyrektor MDK w Stalowej Woli Marek Gruchota oraz pani Iza Wrzosek-Wermińska z działu zarządzania dziedzictwem kulturowym. Dziękuję Państwu serdecznie za wizytę w
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
studiu.
Zapraszamy.